Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj znowu inaczej, znowu w innym miejscu. Spotykamy się ze Słowem Bożym właściwie wszędzie. Nie mamy do tego żadnych przeszkód. A dzisiaj w takich okolicznościach, przy prawdopodobnie jest to jabłoń, jabłonka, dlatego że w dzisiejszym słowie słyszymy o krzewie. Pan Jezus mówi o tym, że jest prawdziwym krzewem winnym, a my jego latoroślami. I tak sobie pomyślałem, że bardzo lubię Słowo Boże, które zapewnia mnie o tym, że Pan Bóg się o mnie troszczy, o tym, że Pan Bóg się mną interesuje, bo to wprowadza ogromny pokój w moje życie. Ja wtedy mogę odetchnąć, bo wiem, że On jest ze mną, bo wiem, że On się mną opiekuje. A to dzisiaj też wyczytałem w dzisiejszym słowie, bo Pan Jezus mówi, że każdą latoroślą, która przynosi jakikolwiek owoc, która przynosi owoc, będzie się zajmował, będzie ją oczyszczał. A każdą, która tego owocu nie będzie przynosiła, będzie ją odcinał po prostu. I to jest motywacja dla mnie, że kiedy ja chociaż trochę się staram przynosić owoc, to znaczy pracować jak najlepiej, staram się głosić słowo, czyli to, co do mnie należy, staram się żyć Ewangelią, staram się, no to mam nadzieję, że przynoszę chociaż jakiś owoc, a Pan Bóg będzie mnie oczyszczał. I to też jest piękne, bo to pokazuje, że moje życie będzie polegało na zmaganiu się ze sobą, na zmaganiu się ze, z moimi słabościami, no bo Pan Bóg będzie mnie oczyszczał. Będę przez to wzrastał i będę, mam nadzieję, przynosił coraz lepszy owoc. A druga sprawa to to, że Pan Jezus, nieraz słyszeliśmy w Ewangelii, że Pan Jezus mówił: proście, a będzie wam dane, nie? I dzisiaj też to mówi, ale dzisiaj stawia warunek. Jeżeli trwacie we mnie i słowo moje w was, to proście, a to, co prosicie, będzie spełnione. To znaczy, musimy trwać w Nim. Musimy rzeczywiście zmagać się po to, żeby żyć Ewangelią, żeby nasze życie było ewangeliczne, zgodne z nauką Chrystusa. Jeżeli będziemy trwać w Nim bardzo mocno, tak jak ta gałąź trwa w całej tej jabłoni, to, to nie będziemy odcięci, nie? Nie będziemy złamani, nie będziemy zerwani, ale będzie, będziemy doświadczali tego, będziemy doznawali tego, o co my Go prosimy. On będzie nam to, to zapewniał, będzie nam to czynił. Kochani, tak odczytałem słowo. Zobaczmy, co dzisiaj powiedział Duch Święty w Słowie Bożym księdzu Wiesławowi.
Patrząc z drugiej strony, widzę osobiście to wyjątkowe zdanie. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. To nasze zakorzenienie każdego ochrzczonego w Jezusie Chrystusie, przez chrzest, przez wspólnotę Kościoła, czerpiąc tą życiodajną siłę z sakramentów, ze Słowa Bożego, ja jestem osobiście przeszczęśliwy, że czasami może jestem zielony, trochę jak ta roślina, może ja czasami czegoś nie rozumiem, może czasami jestem taką latoroślą, która jest takim świeżakiem, można powiedzieć, to jednak dla mnie osobiście to to jest radość, że ja nie jestem skazany na wegetację, że nie, nie jestem skazany na zeschnięcie. Kiedy się odetnie gałązkę czy kwiaty, to przecież one usychają. A Słowo Boże daje mi tutaj pokrzepienie, że Pan Bóg mnie zaprasza do, do pełni życia. Tutaj, na ziemi, a przede wszystkim do, do życia wiecznego w niebie. I to jest radość, jak kocham życie, jak kocham właśnie odkrywać też te różne barwy życia, szczególnie te, te pełni życia, te zielone, jak, tak jak na wiosnę, to wszystko przepełnia mnie taką nadzieją w to, że naprawdę chcę ufać Chrystusowi i iść za Nim.
Trwajmy w Chrystusie, abyśmy przynosili jak największe owoce, abyśmy byli zawsze otwarci na to, aby On nas oczyszczał. Z Bogiem!